Historyczny mecz. Jeszcze chyba nie zdarzyło się, żebyście grali na turnieju przeciwko sobie.
Ale no oficjalny tak, dobrze powiedziałem. Oficjalny pierwszy nasz na pewno. A jakie emocje? Szczerze mówiąc, dla mnie nie powiedziałbym, że jakieś duże. Znaczy jak wchodzimy na kort, to ja na pewno. Dla mnie mecz jak każdy inny. Nie wiem, mogę powiedzieć, że trochę może łatwiej, bo się znamy, może nie wiem, choć to też tak jak mówię, no każdy wybiera w danym momencie uderzenie, więc jakoś to tam dużej różnicy nie robiło. Mecz jak mecz. Wychodzę tak jak za każdym razem, widzę przeciwnika i staram się po prostu wygrać.
Dokładnie. Ja mogę powiedzieć, że na pewno jest to coś wyjątkowego, jednak granie na brata, z którym tak naprawdę jest się na... Co by się nie działo, zawsze się z nim będzie u jego boku, tak? Zresztą każdy turniej gramy razem, zawsze siedzimy za sobą. Jest to dla mnie dziwne uczucie, bardzo dziwne uczucie. Nie sądziłem, że kiedyś do tego dojdzie. Myślałem, że będziemy raczej jak bracia Kliczko w boksie, którzy nigdy ze sobą nie zawalczą, ale jednak się zdarzyło. No, miejmy nadzieję, że
Nie pierwszy, nie ostatni.
nie pierwszy, nie ostatni, ponieważ gramy na tych samych turniejach międzynarodowych i taka ciekawostka, sprawdzałem turniej na Norwegii. Losowanie, jeśli się uda, to trafiam na siebie w drugiej rundzie turnieju głównego, więc liczę na to, że spotkamy się już za niecałe, nie, za 3 tygodnie, jeśli się nie mylę, więc tak.
A na treningach, jak gracie między sobą, to częściej
Znaczy ja powiem tak, ja na pewno strasznie się denerwuję, to mogę przyznać, jednak strasznie mi po prostu zależy, a zwłaszcza nad Matim. Dla mnie Mati jest wzorem niewątpliwie do naśladowania, jego wiele sukcesów, które osiągnął już dotychczas, są takimi, którymi ja jeszcze nawet nie powąchałem, więc zawsze chcę po prostu być jak najlepszy i często na treningach właśnie wychodzi to, tak? Staram się po prostu, nie zawsze wychodzi, ale wiadomo, tak. Uważam osobiście, że chyba raczej Mati, tak mi się <laughs> wydaje, ale nie wiem, to tak wiadomo, gra treningowa, tak, to
Pierwszy raz przegrałeś z młodszym bratem?
No właśnie, znaczy nie, no generalnie sobie to się gdzieś tam zdarzało, jak graliśmy między sobą. Gdzieś często o tym nie mówimy, zazwyczaj trzymamy. To tak jak Max mówi, no pewnie gdzieś tam ostatnio przed turniejem jak graliśmy, no to jednak gdzieś tam szala była po mojej stronie większość raczej meczy nawet gdzieś tam.
tak.
No to tak tyle. No tutaj oficjalnie, więc tak jak mówię, no pierwszy raz, mam nadzieję, że nie ostatni. Mam nadzieję, że będzie to coraz częściej, szczególnie, że ostatnio drabinki nam mocno sprzyjają i gdzieś tam się możemy coraz częściej łapać w jakichś wyższych fazach turniejów międzynarodowych, więc liczę, że niedługo się spotkamy wcześniej czy później w jakimś, no choćby w grze o medal, czy nawet już z medalami walcząc o finał i tego sobie i Maxowi życzę.
A gdybyście mieli zagrać w finale przeciwko sobie, to byłby to finał czego?
Igrzysk Olimpijskich. Marzenie, jakby byłoby to marzenie Mistrzostw Świata, czy jakiegokolwiek, wiadomo, no na razie jakiegokolwiek turnieju, tak, po prostu, no, podwójna, można by powiedzieć, radość teoretycznie, tak, tylko pytanie, kto byłby ten lepszy, tak, wiadomo.
No tak, no myślę. No na pewno, na pewno. No wiadomo, no igrzyska byłoby to spełnienie marzeń. Na razie troszkę bądźmy, że tak powiem, na ziemi.
Tak.
Myślę, że najłatwiej będzie zagrać w finale Mistrzostw Polski. Myślę, że jest to realne do zrobienia. Wcześniej czy później tam celujemy. Może też zagramy debla i wcześniej czy później zrobimy może podwójny finał. To by było na pewno super i myślę, że też jest w naszym zasięgu.
Dokładnie.
Na razie się skupiamy na tym, co jest tu i teraz. Mamy teraz dwa turnieje, Węgry, Norwegię. Ostatnio fajnie to wygląda. Tak jak mówię, no po mnie już trochę widać zmęczenie, ale na pewno będę dalej tam walczył i te wyniki są coraz lepsze. Max tak samo, więc myślę, że no właśnie, choćby ta Norwegia, że spotkamy się ponownie. No i zrobię wszystko, żeby być górą. <laughs>
Kto się nie może teraz doczekać bardziej rewanżu w lidze?
No ja na pewno, no wiadomo, no niewątpliwie tutaj no, drużyna mocno liczyła na mnie, o ile w debla z Marcinem pokazaliśmy kawał, uważam, dobrego badmintona.
No, ale jeśli chodzi o rewanż, no to wiadomo, tak, tak.
Jakby ja jestem singlistą, tak jak to powtarzam, Marcin to też w zasadzie przez lata był świetny singlista. Ograliśmy dwóch mocnych bardzo deblistów, którzy gdzieś tam, no, że tak powiem, są na topie, co zresztą pokazał ostatnio Melaniuk, zdobywając medal w Czechach, świetnie grając, więc takie zwycięstwo na pewno tutaj nas promuje bardzo dobrze. No niestety na singla trochę zabrakło, tu gdzieś bardziej liczyłem, szczególnie, że prowadziłem w trzecim secie i gdzieś mi to troszkę paliwa zabrakło. Może, no nie może nie, no tak troszkę gdzieś fizycznego, może przesadzę, no ale gdzieś po prostu trochę parę punktów uciekło, Max dobrze utrzymał, gdzieś sprowadził grę do takich uderzeń, że gdzieś tam mnie złapał na tym i trochę uciekło, no tak jak mówię, więc na pewno nie mogę się doczekać. Życzę Bieruniowi i nam półfinału w takim razie Ekstraligi i na playoffach, no, a z Maxem może na Norwegii.
Na playoffach się widzimy.